Wstałem jak co dzień rano i się okazało, że Lisandro Lopeza poje... Bo Icon Picka zrobić się zachciało. I dzisiaj, widzowie, robimy Icon Picka na koncie głównym, wydajemy coinsy, otwieramy szalone rzeczy i standardowo dwa tysiące łapeczek do góry i robimy jeszcze jednego Icon Picka na koncie głównym, bo coinsów mamy i możemy to zrobić. Możemy to zrobić dla widza. Obowiązkowo pochwalcie się, co wy potrafialiście z tych swoich Icon Picków, bo już kilka dni jest, więc z pewnością wy także porobiliście tych Icon Picków dużo. Ja wiem, że z Icon Picka może polecieć dobrze. A dlaczego? Dlatego, że już w sobotę pojawi się materiał z waszymi Icon Pickami, z waszymi potężnymi trafami, gdzie no trafy były okrup, okrutnie, okrutnie dobre. I mam nadzieję, że dzisiaj przebijemy jeszcze jakąś jedną barierę i dołączy do nas ktoś potężny. Ale to czy tak się stanie, no to zobaczymy. Jesteśmy na naszym koncie głównym i żeby na początek wam pokazać obraz sytuacji, co my w ogóle, w co możemy celować, jeśli chodzi o tego Icon Picka, to pokażę wam po prostu mój skład. Skład się nie zmienił w porównaniu do zeszłego pokazywania tego składu. No jedyne co, to Fofany mieliśmy, testowaliśmy nowego Fofanę w duecie z Guendouzim na środku pola, ale w ostateczności uznałem, że Fofana i Guendouzi to jest zbyt defensywny duet na środku pola i zwróciliśmy do Nkunku, chociaż na te FUT Champions, które teraz będzie za kilka dni, prawdopodobnie wjedzie Renato Sanches. Ale jeśli chodzi o karty, które możemy trafić, to oczywiście oprócz Renato Sancheza mam nadzieję, że trafi ktoś tutaj jeszcze jeden zawodnik z tego pika, który w dzisiejszym odcinku będzie, no ale jakbyśmy trafili kogoś na bramkę, git, na obronę git, do środka pola git, na atak git. W zasadzie cały ten klub jest wymienny, więc to też jest pewnego rodzaju atut, że możemy sprzedać i spieniężyć. I dzięki temu, że kogoś sprzedamy, to też jednocześnie zyskamy pieniądze, które będziemy mogli e, przeznaczyć na rozwój naszego klubu. E, skład osiemdziesiąt osiem rated, czyli skład o ocenie osiemdziesiąt osiem, tłumacząc na polski nasz język. E, wszystko z naszego klubu póki co, choć niestety patrząc na wszystko, e, patrząc na nasz cały klub, niestety będziemy musieli tutaj troszeczkę końców użyć, ale to nic, bo wy wiecie, dla kogo jest ten pik. Dla widza i tyle. Przepalamy pierwszy składzik osiemdziesiąt osiem i lecimy do kolejnego S B C. dwadzieścia trzy paczki, paczek, dwadzieścia trzy paczki. No, dobrze powiedziałem. dwadzieścia trzy paczki czekają na otworzenie. Tutaj, kurczę, będzie się działo, będzie dym. Pierwszy dzień toty, lecimy z wszystkim i tyle. Lecimy do drugiego S B C. osiemdziesiąt siedem rated squad.
Przepalanko, po prostu przepalanko. Też udało się prawie że wszystko wziąć z klubu. Ostatecznie kupiliśmy tylko Kasztelsa za dwanaście tysięcy. No ale y, następne piki, następne składy to już nie będzie tak łatwo. To już będą problemy. To już będą zdecydowanie problemy Neymana. Ale spokojnie, co złego to nie my. Bo no to zrobimy to, widzowie. Zrobimy dla widza. S B C numer trzy. osiemdziesiąt siedem Rated Squad. Delikatny ból przepalać Marcela Desailly'ego, yy, trafionego w paczce, w paczce z ikoną. No ale cóż, jak trzeba, to trzeba. We have what we have. Przepalamy, mam nadzieję, dla większego celu. Że ten Desailly wspomoże yy, tego pika i sprawi, że coś lepszego będzie, będzie, kup-, będzie trafiane. Yy, kupiliśmy tutaj tylko Benzemę i kupiliśmy tylko Kevinka De Bruyne'a, yy, więc łącznie sto tysięcy plus minus wyszło na sto S B C. No ale niestety ostatnie S B C, czyli ten skład o cenie osiemdziesięciu sześciu, będzie musiał być kupiony w całości. osiemdziesiąt sześć w całości będzie kupowane i tyle, no, ale trudno, trudno. To i tak po plus minus ze sto dwadzieścia tysięcy, więc koło dwóch stówek wydamy, więc też bez tragedii. osiemdziesiąt sześć Rated Squad, czyli na polski osiemdziesiąt sześć oceniony skład. Tak jeden do jednego tłumacząc. Oczywiście, gdybyśmy chcieli słowotokiem angielskim to, to powiedzieć, to inaczej byśmy to przepalili. Wiadomo, pół życia na Wyspach Brytyjskich robi swoje, dlatego też mam możliwość wypowiadania się w sposób swobodny yy, po angielsku. Submit squad, yeah baby. Dlatego też mam FIFA po angielsku, bo, bo wolałem sobie ten angielski szlifować i co, co daje nam możliwości wiele. Widzowie. Jest, są emocje. Jest draż, dreszczyk. Jest dreszczyk emocji. Nie będę ukrywał. Jest, jest. Mimo tego, że konto jest dosyć grube, że my jesteśmy grubi, to wokół tego grubego usposobienia, w sensie do mojej osoby, przez to grube usposobienie też przychodzą pozytywne emocje. I negatywne też. I właśnie teraz te emocje potrząsają tą grubą sylwetką. Widzowie, będzie odsłanianie. Nie będę tutaj was oszukiwał, że nie będzie odsłaniania, bo będzie odsłanianie. Lecimy teraz z prawej strony.
No, zbyt długo nawet nie mieliśmy wątpliwości, któż to taki, bo jednak nazwisko na trzy strony A cztery Van Nistelrooy powoduje, że jest to no, jeden, jedyny w swoim rodzaju zawodnik. Zdecydowanie. Van Nistelrooy. No karta potężna, można by rzec. Karta, która na pewno odbije się szerokim echem, jeśli będzie w naszym klubie strzelała jakąkolwiek bramkę. No i teraz środek. Chyba bramkarz. Y, nie, w sensie w, chyba, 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 chyba napastnik. W sensie nie bramkarz, to tak chciałem powiedzieć. Dobra. Jest to karta na pewno słaba. Nie boję się użyć tego słowa. Na pewno jest to karta słaba. Choć jeszcze jeśli tu jest powyżej dziewięćdziesiąt pace'a, to zawsze coś tam można z nią zrobić. Jest to Brazylia. Jest to Sokrates. Powiem tak, jest to karta poniekąd, poniekąd jest to zwycięstwo. Bo jednak trafić Brazylię w paczce czy tam piku z ikoną to zawsze cieszy. To zawsze powoduje uśmiech na twarzy, bo jednak Brazylii się nie trafia na co dzień zbyt często. I to też y, powoduje y, w moim sercu uśmiech taki, że wiem, że ta Brazylia w, y, przy Francji też jest. Że to też jest coś fajnego. No niestety tym razem Brazylia okazała się sromotną również porażką. osiemdziesiąt tempa na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego. No nie będę ukrywał, nie będę ukrywał, że mój stary szybciej biegał w latach swojej świetności. Ale w porządku, no Sokrates też jest okej. Takie piękne karty, że aż ciężko coś wybrać. Naprawdę, to jest wybór pomiędzy czymś super, pomiędzy czymś super, więc wybierzmy tego czymś, tego super jeszcze bardziej. Van Nistelrooy, witamy serdecznie w zespole. No grzechem także byłoby nie skorzystać z tego Van Nistelrooya, więc Van Nistelrooy, witamy serdecznie w ekipie. Super, super, w ogóle super. Ja pamiętam w ogóle czasy, ja pamiętam czasy Van Nistelrooya w Realu Madryt. To był zawodnik, który dołączał do Realu i, i były pokładane w nim wielkie, wielkie nadzieje. Te nadzieje zostały pośrednio zwieńczone. dziewięćdziesiąt sześć spotkań, sześćdziesiąt cztery bramki. No niestety, po Manchesterze United bardzo szybki zjazd i w Realu tam już specjalnie e, specjalnie, specjalnie jakoś sobie nie radził, nie? Ale spoko, spoko. Ja w Hamburgu jeszcze go pamiętam.